Dzień dobry, witam wszystkich na konferencji prasowej po meczu GKS Katowice Miedź Legnica. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gości 3-2. Oglądało je 1112 widzów. Z nami jest już trener gości, pan Wojciech Łobodziński, i poproszę go o komentarz do spotkania.
No dużo emocji w tym meczu było, bardzo taki dynamiczny, dobry dla oka, dla kibiców mecz. No źle weszliśmy w to spotkanie, ale nie dlatego, bo graliśmy bardzo dobrze, jeżeli chodzi o kreowanie sytuacji, jeżeli chodzi o grę ofensywną, ale przydarzył nam się błąd i musieliśmy wtedy gonić wynik. Pomimo bardzo dużych problemów naszych kadrowych, jeżeli chodzi o boki obrony, czy później musieliśmy zmienić Rubena też na boku obrony. Jestem mega dumny z tych chłopaków, co wskoczyli dzisiaj do składu, bo pokazali charakter. Wiem, że to jest takie wyświechtane trochę, ale faktycznie dzisiaj było widać, że drużyna po prostu walczy do ostatnich sił. I co jeszcze ważne, w ofensywie naprawdę byliśmy bardzo mocni i graliśmy bardzo dobrze. GKS, bardzo dobra drużyna, bardzo mocna u siebie i wiele drużyn jeszcze tu pogubi punkty, bo to jest drużyna po pierwsze z charakterem, po drugie z jakością, więc na pewno to jest dobry zespół. Dziękuję.
Dobry wieczór. No niestety nie udało nam się osiągnąć dobrego wyniku sportowego w dniu dzisiejszym z liderem naszej ligi. Choć dwa razy prowadziliśmy, no niestety nie ustrzegliśmy się błędów i przegraliśmy te spotkanie. Szkoda, bo możemy my przede wszystkim, wydaje mi się, również czuć się bardzo mocno rozczarowani tym wszystkim, ale te bramki nie padły po czymś nie wiadomo jak wyjątkowym, tylko niestety wyniknęły z naszych ogromnych błędów. Jeszcze niestety tak dobry zespół jak Miedź potrafi tę sytuację wykorzystać. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. O kilka słów proszę także Grzegorza.
Przegrywamy spotkanie 3-2. Wydaje mi się, że Miedź stworzyła trzy sytuacje takie lepsze, bardziej klarowne i strzeliła te trzy bramki. Nieźle broniliśmy, natomiast no, nie udało się zdobyć chociaż punktu, mimo że, tak jak trener powiedział, dwa razy prowadziliśmy.
Dziękuję. Czy są pytania? Jeśli nie, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję.
Dzięki.